Dzień dobry. Dawno mnie nie było na kanale, ale jak widzicie, jest już nowy temat i Vevor podesłało mi urządzenie tak zwane ozonator, czyli jakiś generator ozonu. Jest to akurat ten model najwyższy, jaki mają w ofercie. No tutaj mamy do wyboru sto piętnaście watów, sto dziewięćdziesiąt. Także wymiary podane tu są. Zaraz to rozpakujemy. Jako że dbam o troszeczkę o klimatyzację w samochodzie, bynajmniej się staram, ale stare samochody, no to wiadomo, nie? Proszę, to jest model S S Y zero jeden. No to mówię sobie tam czasami odgrzybię, odgrzybię trochę te zapachy, żeby się pozbyć tego. Oczywiście moje ozonowanie nie jest profesjonalne, ja tylko pokażę to Wam, jak ja to robię. I pokażę Wam oczywiście Vevora, generator ozonu. Na pewno coś działa, bo już ja go wyciągałem, już ja tym pracowałem w jednym samochodzie. Teraz mam drugi samochód do przeozonowania, więc to uczynię. Ja wiem, że zaraz się zleci tu rzesza fachur w tym temacie, ale ja tylko pokazuję, jak ja to robię. A czy to jest prawidłowo, czy nieprawidłowo, no to już każdy niech to zostawi dla siebie. Ze względu na to, że no nie mam miernika tak zwanego inaczej detektora do pomiaru tego ozonu, który będziemy wpuszczać, e, wpuszczać, tworzyć w samochodzie za pomocą tej maszynki. Też nie mogę Wam wtedy na sto procent pokazać, czy ona jest tak wydajna, jak producent podaje, a podaje, że niby trzydzieści sześć gram to na godzinę to wytwarza. Dlatego no nie mam miernika, mierniki są strasznie drogie. No i na razie jeszcze się nie dorobiłem. Tyle co sobie, to zrobię tak samo jak wszyscy robią, gdzie bym tylko nie pojechał na ozonowanie. Czyli wsadzają maszynkę, włączają i tyle. Dobra, rozpakujmy to, później przejdziemy jeszcze do innej kwestii.
Bardzo małe urządzenie, wymiary wcześniej widzieliście i macie tutaj ustawianie czasu i sobie to po prostu leci, działa. Tutaj musimy wyjąć. To wcześniej wyciągałem, żeby ta bateryjka nam działała. O, w ten sposób. Mamy termometr i tu mamy wskaźnik procentowy. Z tyłu, z tyłu mamy włącznik i miejsce na podłączenie zasilania. Oczywiście tutaj mamy cały wiatrak. I nieprawdą jest to, że urządzenie musi być na zewnątrz pojazdu. Wręcz przeciwnie, pojazd zamykamy szczelnie. To ja powiem Wam to, jak ja to robię. Dużo jest filmów, możecie sobie pooglądać na YouTubie, jak kto robi, tylko no część robi źle, część robi dobrze. Ja pokazuję, jak ja robię. Wiem, że jakiś tam efekt jest, jestem zadowolony, a teraz będę miał maszynę, więc będzie mnie to za darmo już, a tak zawsze jakaś tam stówka, sześć dyszek trzeba było płacić. Także to tak. No i teraz kwestia tego mm, urządzenia. No właściwości Wam już większość jego powiedziałem, że tu mamy trzydzieści sześć gramy na godzinę. No to dobrze mówiłem. Właśnie się zastanowiłem w pewnym momencie. Także tu nic skomplikowanego w tym temacie nie ma. Głównie, głównie takie urządzenie też można stosować w pomieszczeniach, nie? Ale to już wiadomo. Jak nastawiłem się na, na samochody, raz lub dwa razy w roku sobie tam pyknę. Teraz już nie będzie takiego problemu. Może ja to rozkręcę z ciekawości. Bo wiecie, jest wersja płytkowa, jest wersja tubowa tego. I ja już widzę, że tu jest płytkowa. No płytkowa jest niby, tak czytałem, niby bardziej e, awaryjna, coś takiego, aczkolwiek no jak się dba, to się ma i jak kurzu tam się nie nasypie na te płytki, to to trochę też pochodzi i to jest też wydajne. No ale to trzeba by było takich już naprawdę fachur zapytać o to. Także zobaczymy, jak to środek wygląda. Mam nadzieję, że gwarancji przez to nie stracę. Bardziej, że to na filmie jeszcze pokazuję, nie?
O, tak w środku to się prezentuje. Mamy cztery tu płytki plus cały ten ambaras, który tam steruje tym. I oczywiście nasz wyświetlacz, który, który jest tylko do wymontowania, bo to jest bateria. Aha, to dlatego to tak łatwo miało iść wszystko. Aha. Dwie baterie. O. To amatorki dla siebie. Tylko oczywiście no trzeba, trzeba mieć ten em, detektor, detektor ozonu, żeby wiedzieć, jak to w końcu daje. No, próbowałem pożyczyć od znajomych i niektórzy po prostu nie mają tego. Bo dobry detektor to tam trzeba chyba około półtora tysiąca wyciągnąć, więc jaki sens jest ma Chińczyka kupywać, a detektor profesjonalny trzeba kupić, nie? No to słabo to tak, no, się opłaca dla mnie na przykład. A w okolicy, jak ktoś robi, to też nie używa detektora. Jeszcze nie widziałem, dlatego byłem zdziwiony, jak taki pan na YouTubie ładnie pokazał to. No i tak troszeczkę liznąłem tematu i się zafascynowałem tym, że postanowiłem chociaż sam ozonator sobie sprawić. No. Wiem, że to niemiarodajne będzie pokazanie tego, no ale niestety nie widziałem na stronie Vevora, żeby mieli ozonator, bo tak bym do kompletu chciał taki nabyć, ale no to pewnie jak byłby to i w super dużej cenie, nie? Dobra, może za dużo już tu gadam. Przejdźmy do Przejdźmy do ozonowania w samochodzie może. Tylko pamiętajcie, to trzeba włączyć, wynosić się z samochodu, żeby nie siedzieć, nie wdychać tego, bo, no bo to nie jest zdrowe dla nas jako ludzi, żeby to później ktoś nie zachorował.
W jakiś tam sposób. O. Dobra, to może przejdźmy do samochodu i ja wam pokażę, jak ja to robię i co robię i w jaki sposób. Także lecimy z tym koksem. Słuchajcie, bo przy rozpakowywaniu mówiłem tak ogólnikowo, bo dużo chciałem powiedzieć, nagle coś zapomniałem i tak dalej. Tu największą bolączką moją jest to, że nie mam generatora i nie mogę wam pokazać, czy on naprawdę tu wytwarza chociaż połowę tego, co jest w, no, podane na stronie producenta i w, w instrukcji, na opakowaniu i tak dalej. Niby te trzydzieści sześć gramy na godzinę. Także no, nie mogę tego wam zapewnić. Robiłem już odgrzybianie jakby, ale różnica jest, więc coś, coś na pewno działa. No mamy tutaj zestaw płytkowy, no to jedni go chwalą, jedni nie. No ale za to jest, jest tańszy po prostu, nie? No i co? Zaczniemy od wyjęcia filtra kabinowego. Ja to już uczyniłem. No druga sprawa, trzeba umyć parownik. No parownik najlepiej to jakimś cleanerem wyczyścić, znaleźć pod schowkiem gdzieś tam, e, być może w nowych samochodach to już na pewno raczej, no nie we wszystkich, ale na pewno są już otwory do czyszczenia parowników, bo to już jest tak oklepany temat, że producenci e, po prostu to wprowadzają. W innych wiem, że znajomi e, po prostu robili otwór, później jakoś tam sobie zaślepkę dorabiali, czy koreczek i wprowadzali taką lancę pod ciśnieniem, go tam tłukli e, tą chemią. Chemia wypływa po, po prostu otworem na skropliny na wodę. Także nie ma czego się bać, bo te słomki i sromki to tak, to tylko doraźne to jest, więc na to bym nie liczył. Następnym etapem to jest to, żeby temperatura wewnątrz pojazdu była wyrównana z temperaturą na zewnątrz pojazdu. No, no to jest bardzo ważne, bo wiadomo, włączycie ozon, tutaj walniecie z nawiewów nie wiadomo jaką temperaturą i co to, to takie odgrzybianie, nie? No i najlepiej, żeby auto było w cieniu bądź pod jakąś, nie wiem, wiatogarażem. No ja mam akurat zawalony garaż na chwilę obecną, więc e, robię w cieniu. Dlaczego? Dlatego, że nie wszystkie auta, większość aut nie ma szyb z U V-em, a jak słońce nam wpada U V, no to niweluje nam stężenie ozonu wtedy, nie? Do tego no, garaż jest najlepszym rozwiązaniem. I wyrównujemy tą temperaturę, tak jak mówiłem. I co robimy dalej? Dalej robimy tutaj na przykład... Ja na razie Wam opiszę, opowiem, a później będę to robił i pokażę. Włączamy silnik, włączamy klimatyzację, czyli ja tu wyłączam Ekona i włączam Obieg zamknięty. To jest bardzo ważne, żeby nam z zewnątrz nie, nie dostawało się nic i nie ubywał także ozon. Od razu odpalamy wszystkie nawiewy, wszystkie, które są dostępne. No i dalej ustawiamy siłę wiatraka. Nie, nie, nie ustawiamy tego na full. Ustawiamy to tak jedna czwarta. Myślę, że będzie ok. Tak, żeby tylko to tam chodziło, żeby oczywiście klimatyzacja będzie chodziła, żeby nam nie waliło tak mocno tym zimnym powietrzem. Nie ustawiamy tu ani na gorące, ani na full na zimne, tak wiecie. De- zimne, ale tak z głową. No i nie na fulla, żeby nam tylko dochodziło ta, dochodził ten ozon tam w środek e, tego parownika. No i ja tak uważam i tak robię. Ja wiem, że ludzie niektórzy ustawiają na filmach, szczególnie pokazują, że ustawiają tu, tu pod schowek demontują, ustawiają tutaj generator. E, to trochę tak nonsens jest, no bo gdzie go byśmy nie postawili, to tam e, no będzie pracował i nie musi od razu ozonem walić w te nawiewy tam, żeby wciągało, bo nie zawsze to tak te wiatraki w samochodach pracują z życia, to wiem. I najlepiej generator postawić jest na tył, moim zdaniem, na bag-, w bagażnik, jeżeli jakiegoś hatchbacka mamy czy coś. No, wtedy s-, uważam lepsza cyrkulacja stężenia tego, czy tam natężenie, stężenia ozonu. On jest, pracuje w całym samochodzie i, i tyle. No i co? I ustawiamy, ja to ustawiam na piętnaście minut. Na piętnaście minut. Robię później po zakończeniu przerwę, żeby to wytworzone e, takie chemiczne związki, żeby ich się pozbyć. No, nie jestem tam chemikiem, ale no na pewno coś tu się wytwarza z ozonu. E, z połączenie z ozonu, z ozonem, bo e, tu mamy pianki, kleje, różności takiego, wiecie, chemiczne wszystko powstaje. No i co? I później dajemy jakieś pięć minut przerwy, otwieramy wszystkie drzwi. Maszyna nam, nam może odpoczywać, czy, czy coś, nie wiem, bo ona raczej tam chyba się nie grzeje. No i później z powrotem zamykamy wszystko i ponownie walimy piętnaście minut cyrku. Na tych samych ustawieniach wszystko z włączoną klimatyzacją. No jest to taki, uważam, lepszy efekt e, ozonowania, bo na, na dłużej to jakby się utrzymuje, takie mam wrażenie. Tak zastanawiałem się raz, czy nie robić tak trzy razy, nie? No, tylko nie wiem, no żebym miał detektor, to bym wiedział, czy to ma sens, czy nie ma sensu.
No. Takie, gdziekolwiek bym nie zajechał na ozonowanie, to też nie mają mierników, więc jak ja sobie zrobię sam kilka razy to, to uważam, że to jest kolosalna dla mnie różnica, nie? No i pamiętajcie, że no też jak przesadzicie ze stężeniem ozonu, no to różne elementy w środku mogą zacząć się rozsypywać, bo to jest rozkładający związek, jakby nie było, związek chemiczny czy jakoś tak, nie wiem. Nie będę już tu wam wody lał, to trzeba u jakichś specjalistów się dowiadywać, którzy coś tam może jakieś doświadczenia chemiczne, fizyczne robili, no nie wiem. Ja, ja tak uważam, tak słyszałem i tak wam mówię i tak pokazuję, bo ja, moim zadaniem jest zaprezentować wam tą maszynę i sprawdzić, czy ona działa. Działać na pewno działa, bo już używam ją jakiś czas. No i co? Jak skończymy, skończymy drugi cykl ozonowania, wyłączamy e, klimę. Ja to po prostu jeszcze wyłączam klimę samochodzi, tam się osusza parownik i niwelujemy dzięki temu chemiczne związki. No i na koniec należy wyczyścić e, no samochód, no bo wiecie, deska rozdzielcza, to wszystko, wszystko obsiada. Tu trzeba e, po prostu umyć, odkurzyć i tak dalej, żeby tego potem nie wdychać, i bo to szkodliwe wszystko jest. Dlatego no, polecam to robić prawidłowo i najlepiej jeszcze raz umyć na koniec parownik po ozonowaniu, tak myślę. No i co? Jak pozbędziemy się tych związków, wyczyścimy cały samochód w środku, no to wtedy zakładamy nowy filtr powietrza, dobry filtr Boscha na przykład, jakiś bio coś tam, czy, czy coś z takiego, z takiego właśnie markowego coś, nie? I na tyle, na tyle kończy się moja wersja ozonowania. Ja tak to robię, a czy robię to dobrze, czy źle, no to wiadomo. Bez detektora ozonu, no to robię to na oko, to że tak powiem. Ale maszyna pewno działa, jak, jakiś skutek tego jest, bo ja czuję różnicę i w pozostałych trzech samochodach też to zrobiłem. Nie ma problemu, wszystko fajnie chodzi, bo już testuję od kilku tygodni ten sprzęt, więc, więc no mogę polecić. Linki do zakupu macie w opisie, tak jak zawsze z firmy Vevora. Wszystko tam możecie mieć z upustem pięcioprocentowym bodajże. Zapraszam do zakupu, tylko pamiętajcie, uważajcie na zdrowie, uważajcie na, na siebie i nie wdychajcie tego. I na koniec oczywiście po tych e, dwóch etapach, bo już zapomniałem o tym wspomnieć, wietrzymy samochód z dwie dobre godziny.
No, żeby później nie wdychać tego, co, co w tych fotelach jest, co jest w tym wszystkim, nie? No, dlatego też to stąd powstaje mycie wewnątrz auta. Dobra, pokażę wam na krótce, jak ja to robię, no ale to każdy już w sumie widział, jak się odpala samochód i tak dalej, no ale dobra, coś tam pokażę, nie? Jak ustawiam maszynę i, i, i tyle, nie? Pamiętajcie, że wszystko musi być szczelne w samochodzie, zamknięte szyby, bagażnik, żeby no nie mogło się dostawać z zewnątrz i powietrze, a też żeby ozon nie mógł uciekać, nie? No, to jest taka, taki to jest wymóg tego, bo inaczej to wszystko będzie na darmo. Tak? Okej, słuchajcie, jesteśmy w samochodzie. Oczywiście samochód stał jakiś czas na podwórku, więc trzeba troszeczkę wyrównać temperatury e, względem e, otoczenia. No, a że samochód był zamknięty, to się nagrzało, więc włączamy, włączamy silnik. Uruchamiamy silnik. Teraz tak, ustawiamy od razu wiatrak, włączamy klimę i zamykamy tym samym, no akurat u mnie już samo się zamyka, obiekt, obiekt zamknięty. No i klima troszeczkę chwilę tu pochodzi, to nam wyrówna się. Ok, temperatura nam w samochodzie już się wyrównała. Możemy wszystkie tutaj oczywiście nawiewy włączyć, żeby tu wszystko przechodziło. Obiekt zamknięty, tak jak już mówiłem. I można, mamy tu spory zakres pracy wiatraka, więc damy to tak, tak na czwóreczkę u mnie. To nie musi być bardzo dużo. Wystarczy tyle. No i co? Idziemy do tyłu, włączymy urządzenie na piętnaście minut. Pamiętamy, że po zakończeniu to musi się wywietrzyć, czyli wszystko otwieramy, bo teraz musimy wszystko uszczelnić, zamknąć, żeby, żeby no, ten ozon nam nigdzie nie uciekał. Jesteśmy w cieniu. Najlepiej by było w garażu. piętnaście minut, otwieramy na chwilę, wietrzymy, minuta, dwie i zamykamy ponownie na piętnaście minut. Ja robię takiego nasycenia i później powtórka i wtedy wiem, że, że już tutaj nie śmierdzi mi znikąd. Tylko tak jak mówiłem, tam trzeba odszukać sobie gdzieś miejsce i chemicznie pierwsze na mokro parownik. No bo to, że my tu ozonujemy, to tylko e, jest końcówka prawdziwego odgrzybiania klimatyzacji z tego, co szpece opowiadali. Także lecimy. Pokażę Wam, jak ja z tyłu to włączam i szybko zamykam, żeby się nie otruć.
Na koniec ozonowania pamiętajcie o wymianie filtra na jakiś dobry filtr powietrza, żeby nie wdychać dalej starego syfu z tego, co tam się uzbierało przez x czasu. Dobra, włączamy to na piętnaście minut. O. I z tyłu włączamy. Gdzie ten włącznik jest? Ok, piętnaście minut minęło. Otwieramy. Wietrzymy wszystko i za chwilę znowu włączamy na piętnaście minut, czyli tak nasycamy. Zamykam przed ponownym nasyceniem wszystkiego. Przed ponownym włączeniem, znaczy yy, urządzenia na piętnaście minut. Słuchajcie, ozonowanie drugi raz. Druga faza już się skończyła. Teraz wszystko otwieramy i się odsuwamy od tego czym najdalej. I z dwie godziny to ma stać, aż się wywietrzy. Także to tyle. Trzymajcie się. Cześć, do następnego.